Jesteś... Jesteś odpychający.
Odpychające? To określenie wartościujące. Nie zawiera żadnych obiektywnych informacji. To tylko wyrażenie opinii. Emocji, nic więcej.
Nawet na krótką chwilę. Nawet...
Nawet nie na miesiąc. Powiesz mu, kiedy przyjdzie. Jeśli się boisz, ja to zrobię. Nie mogę pozwolić, żeby tu biegał jakiś dzieciak. Mam zbyt wiele pracy.
Nie rozumiesz? Ja chcę, żeby Gus tu był. Błagałam Ann, by pozwoliła mu tu zostać. A teraz ty...
Będę się cieszył, gdy dorośnie już na tyle, że będzie go można przekazać rządowi. Do diabła, Jean. Czy kolacja nie jest jeszcze gotowa? Minęło już dziesięć minut. Co się dzieje z tą kuchenką?
Zaraz będzie gotowe. Gus, jak się cieszę, że cię widzę.
Uważaj na mojego tygryska.
Dlaczego mówisz to tygrys? To tylko zabawka.
Ale ma grzywę.
Tygrysy są żółte i o wiele większe. Mógłbyś się nauczyć rozróżniać rzeczy według ich właściwych nazw. Przyjdź kiedyś do laboratorium, Gus. Pokażemy ci kotki. Króliki, świnki morskie, robimy na nich badania.
Lester, jak możesz?
Wynoście się stąd, muszę dokończyć pracę. Nie zapomnij powiedzieć Gusowi.
Co powiedzieć, jakiś sekret?
Chodź, Gus, pójdziemy do ogrodu. Weź swojego tygrysa. Co to jest? Czy to coś złego?
Złego? Absolutnie, nic złego. Chwileczkę, będę potrzebował... Wybieram się w podróż. Nie będzie mnie dwa, trzy dni. Rexor cztery na oznaczonym obszarze.
Rexor cztery? Jedziesz tam? Och, zawsze chciałam zobaczyć stary system, stare ruiny i miasta. Lester, czy mogę jechać z tobą? Weźmiesz mnie?
Z tobą? Jechać z tobą? <laughs> Pospiesz się i przygotuj moje rzeczy. Muszę tu zatrzymać chłopca do mojego powrotu. Ale nie dłużej. Rexor cztery, nie mogę się doczekać.
Musisz pójść na ustępstwa. W końcu jest naukowcem.
Nic mnie to nie obchodzi. Odchodzę od niego, jak tylko wróci z Rexora cztery. Podjęłam decyzję.
No cóż, kiedy od niego odejdziesz, będziesz znowu mogła wyjść za mąż. Wciąż jesteś sklasyfikowana jako prawidłowa seksualnie, prawda?
No jasne, że tak. Nie miałem żadnych problemów. Myślę, że znalazłabym kogoś, kto lubi dzieci.
Dużo myślisz o dzieciach. Gus lubi cię odwiedzać, ale nie lubi Lestera. Les mu dokucza.
Wiem, ostatni tydzień to było prawdziwe niebo, kiedy go nie było. Bardzo dobrze się bawiłam. Znowu poczułam, że żyję.
Kiedy wraca?
Lada dzień. Pobraliśmy się pięć lat temu, a z roku na rok jest coraz gorzej. On jest taki... taki nieludzki. Zimny, bezwzględny. Liczy się tylko jego praca. Dzień i noc.
Chce się wspiąć na szczyt w swojej dziedzinie. Idzie po trupach. No cóż, może mu się uda. Czym się zajmuje?
Toksykologią. Opracowuje nowe trucizny dla wojskowości. Wynalazł wapno z siarczanu miedzi na skórą, którego używali przeciw Kalisto.
To mały obszar. A popatrz na mnie. Są tysiące prawników od zezwoleń. Mogę pracować latami i nikt tego nie zauważy. Wystarczy mi, że żyję. Robię, co do mnie należy. Odpowiada mi to.
Chciałabym, żeby Lester miał takie nastawienie.
Może się zmieni.
On się nigdy nie zmieni. Zawsze będzie taki sam. Dlatego postanowiłam od niego odejść.
Dzień dobry, kochanie. Wyglądasz uroczo. Oczy masz jasne i błyszczące. Świecą jak górskie jezioro zasilone strumieniami.
Lester, Lester, co się z tobą stało? Jesteś taki... taki inny.
Czyżby na kominku szykował się wyborny posiłek? Jaki piękny domek. Taki słodki. Jakie to wspaniałe uczucie być tutaj.
Boję się w to uwierzyć.
W co uwierzyć?
Że naprawdę tak myślisz. Że nie jesteś taki jak dawniej.
To znaczy jak?
Podły. Podły i okrutny.
Ja? Hmm, ciekawe. No ale to wszystko przeszłość. Co mam na kolację? Aż słabnę z głodu.
Wszystko, czego chcesz, Lester. Wiesz, że nasza kuchenka jest ustawiona na maksymalną ilość wyrobów.
Oczywiście. <laughs> No więc może spróbujemy bursztyku z polędwicy, średnio wysmażonego, duszonego w cebulce, z sosem grzybowym i białe bułki z gorącą kawą, może lody i jabłecznik na deser.
Ty nigdy nie zwracałeś specjalnej uwagi na jedzenie. Zawsze powtarzałeś, że nie możesz się doczekać momentu, kiedy porcje dożylne staną się powszechnie dostępne. Nie, sama to zrobię. Możesz wracać do pracy, jeśli chcesz.
Do pracy? Toksyny? Ach, do diabła toksyny.
Co, kochanie?
No, naprawdę jestem teraz zbyt zmęczony. Później popracuję. Po prostu usiądę sobie i będę się cieszył, że już jestem w domu. Z dala od tego okropnego Alexora cztery.
Czy było okropnie?
Straszne. Susza i pustka, starożytność. Zbita na papkę przez wiatr i słońce. Przerażające miejsce, kochanie.
Przykro mi to słyszeć. Zawsze chciałam tam pojechać.
Niech Bóg broni. Zostań tutaj ze mną, kochanie. Tak, we dwoje. Ziemia to cudowna planeta. Jest wilgotność i mnóstwo życia.
Nic nie rozumiem.
Powtórz wszystko, co pamiętasz. O zmianach, jakie w nim zauważyłaś. Jestem ciekawa.
Dlaczego?
Bez powodu. Mów dalej. Mówisz, że wyczułaś to od razu, że jest inny?
Natychmiast to zauważyłam. Wyraz jego twarzy, nie to surowe, rozsądne spojrzenie, raczej łagodne. Było odprężone, wyrozumiałe, takie spokojne.
Rozumiem. Co jeszcze?
Nie usłyszałaś, prawda?
Nie, jest w środku i bawi się z Gusem w salonie. Dziś wróci wydry z Wenus. Twój mąż zbudował w swoim laboratorium zjazd dla wydry. Widziałam, jak go rozpakowywał.
Jego mowa.
Jego co?
Sposób, w jaki mówi, dobór słów, słów, których nigdy wcześniej nie używał. Zupełnie nowe wyrażenia, metafory. Nigdy w ciągu pięciu wspólnie spędzonych lat nie słyszałam, żeby użył jakiejś przenośni. Mawiał, że metafory są nieprecyzyjne, mylące i...
I co?
To są dziwne słowa, stare. Słowa, których już się nie słyszy.
Frazeologia?
Tak. Takie uroczyste słowa, jak coś...
Coś z książki?
Właśnie. Zauważyłaś to?
Zauważyłam. Mów dalej.
Co ci chodzi po głowie? Masz jakąś teorię?
Chcę poznać więcej faktów.
Bawi się. Z Gusem. Bawi się i żartuje. I je?
A przedtem nie jadł?
Nie tak jak teraz. Teraz uwielbia jedzenie. Idzie do kuchni i wypróbowuje nieskończenie wiele zestawów. Zasiada przy kuchence i przygotowuje dziwne rzeczy.
Myślałam, że przytył.
Dziesięć funtów. Je, uśmiecha się, śmieje się. Zawsze jest uprzejmy. Um, jest nawet romantyczny. Zawsze mówi, że to, zawsze mówił, że to irracjonalne i nie interesuje go praca. Badania toksyn.
Rozumiem.
Coś jeszcze?
Jedna rzecz jest dla mnie zagadką. Zauważyłam to od czasu do czasu.
Tak?
Zdaje się mieć jakieś zaniki.
Mamy komunikat.
Komunikat.
O co chodzi?
Ty powiedz.
Ty powiedz. Będę z wami mieszkał. M- mogę ciociu Jill?
Czy wy... Wy naprawdę tego chcecie?
Oczywiście, że tego chcemy. Nie dręczylibyśmy cię, kochanie.
Nie dręczyć, koniec dręczenia. Tak.
O co chodzi? Coś...
Jeśli skończyłeś, chciałabym, żebyś poszedł ze mną.
O co chodzi? Czy ja też mogę iść?
No, Herrick, chodźmy. Wybierzmy się oboje na wycieczkę.
Czy jesteś pewna?
Absolutnie.
Kiedy wrócił z Rexora cztery?
Przed tygodniem.
I zmiana była zauważalna od razu.
Zauważyła to, gdy tylko go zobaczyła. Nie ma wątpliwości, że zdarzyło się to na Rexorze. I wiesz, co to oznacza.
Wiem. Metody są proste i precyzyjne. Pierwotna treść psychiczna zostaje wyjęta i zmagazynowana. Swego rodzaju zawieszenie. Natychmiast następuje wstrzyknięcie substytutu treści psychicznej. Lester Herrick prawdopodobnie myszkował po ruinach miast Rexoru poza zabezpieczeniami. Ekranem tarczowym albo manualnym i go dopadli.
Chciałbym skontaktować się z Jill. Na pewno się niepokoi.
Boże, on wciąż udaje.
To rzeczywiście niesamowite. Żadnych zmian fizycznych. Patrząc na to, można się nigdy nie domyślić. Posłuchaj. Jakkolwiek się nazywa, czy rozumiesz, co mówię?
Oczywiście.
Naprawdę sądziłeś, że ci się uda? Winnych złapaliśmy. Wszystkich dziesięciu. Tych, co byli tam przed tobą. Jeszcze zanim tu dotarli. Załatwiliśmy ich jednego po drugim, miotaczami drewnianymi. O! Nie oszukasz nas. Cała ziemia została ostrzeżona przed wami, Rexorianami. Dziwię się, że w ogóle wyjechałeś z Rexoru.
Herrick musiał być wyjątkowo nierozważny. Pozostałych zatrzymaliśmy na statkach. Smażyliśmy ich w przestworzach. Smażyć to!
Nie, nie możemy. To patowa sytuacja.
O co ci chodzi? Dlaczego nie możemy? Innych usmażyliśmy.
Złapaliśmy ich w przestrzeni kosmicznej. To Ziemia. Tu stosuje się cywilne, nie wojskowe prawo. A to znajduje się w ludzkim ciele. Podlega normalnym cywilnym prawom. Musimy udowodnić, że to nie jest Lester Herrick. Że to reksoriański szpieg. Będzie ciężko, ale możemy to zrobić. Jego żona, żona Herricka, jej zeznanie. Jill Herrick może potwierdzić różnicę między Lesterem Herrickiem a tym czymś. Ona wie i sądzę, że mogę dopilnować, by to zeznanie trafiło do sądu.
A więc to tak. Wiedziałam, że to zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. A wydawało się takie cudowne. Dlaczego? Dlaczego on... Dlaczego to zrobiło coś takiego? Dlaczego zabrało ciało Lestera? Teraz sobie przypominam. On... To powiedziało coś takiego, coś o Reksorze, że cieszy się, że jest z dala od tego okropnego miejsca.
Reksorianie to stara rasa. Ta garstka, która jeszcze żyje, jest bardzo słaba. Od wieków próbują migrować, ale ich ciało jest zbyt słabe. Niektórzy usiłowali przenieść się na Wenus i natychmiast zginęli. Rozpracowali ten układ jakieś sto lat temu.
Ale to tak dużo wie o nas. Mówi naszym językiem.
Niezupełnie. Reksorianie mają bardzo ograniczoną wiedzę na temat ludzi. Ich pojęcie o nas bazuje na naszej literaturze sprzed stuleci, na romantycznych powieściach z naszej przeszłości. Język, zwyczaje z naszych starych książek. To wyjaśnia tę jego dziwaczną archaiczność. Reksorianie są dwadzieścia lat za nami, a to dla nas dużo. Dzięki temu możemy ich wykryć.
Czy coś takiego jest typowe? Czy to się często zdarza? Wydaje się niewiarygodne. Jak ze snu. Trudno pojąć, że dzieje się naprawdę. Zaczynam rozumieć, co to oznacza.
Galaktyka jest pełna obcych form życia. Musimy się nieustannie strzec z takich rzeczy. Lester niczego nie podejrzewał. I to coś przejęło jego ciało. Możemy zorganizować to tak, żebyś nie musiała stawać przed sądem. E, możesz nagrać oświadczenie na wideo i to posłuży za dowód. Co ty na to?
Co się stanie, kiedy sąd podejmie decyzję?
Potraktujemy go miotaczami drgawkowymi. Zniszczymy reksoriański umysł. Ziemski statek patrolowy na Reksorze cztery wyśle ekipę, żeby zlokalizowała pierwotną treść.
Chcesz powiedzieć...
O tak, Lester żyje. W zawieszeniu gdzieś na Reksorze. W jakichś ruinach dawnego miasta. Będzie trzeba ich zmusić, żeby nam go oddali. Nie zechcą, ale będą musieli. Już tak robili i ten koszmar, w którym żyjesz, odejdzie w przeszłość.
Rozumiem.
No i co? W porządku?
W porządku.
Co za miejsce.
Nieprzyjazne.
Uważają je za wspaniały posterunek policyjny. Jesteśmy na miejscu.
Zaczekaj, ja...
Czekamy, aż będziesz gotowa. Rozumiem. To trudna sprawa.
Już dobrze.
Jesteś gotowa?
Dobrze, bo zaczynałem się martwić.
To pani Herrick. Jill to dyrektor zezwoleń.
Słyszałam o pani.
Więc wie pani, na czym polega nasza praca.
Tak.
To przykra sprawa. Coś takiego już się zdarzyło. Nie wiem, co on pani powiedziała.
Wyjaśniła sytuację.
Dobrze. Cieszę się z tego. Niełatwo to wyjaśnić. Rozumiem więc pani, dlaczego potrzebujemy. Poprzednie przypadki przechwyciliśmy w przestrzeni kosmicznej. Potraktowaliśmy ich miotaczami drgawkowymi w przestrzeni kosmicznej i uzyskaliśmy pierwotne treści. Tym razem jednak musimy działać legalnymi kanałami. Będzie nam potrzebne pani oświadczenie, pani Herrick, ponieważ nie nastąpiła żadna fizyczna zmiana. Nie będziemy mieli żadnych bezpośrednich dowodów na poparcie naszej sprawy. Tylko pani zeznanie na temat zmian charakteru możemy przedstawić sądowi. Pani oświadczenie niewątpliwie zostanie przyjęte przez sąd. Sąd wyda nam pozwolenia i pchniemy sprawę dalej. Jeśli wszystko pójdzie właściwie, mamy nadzieję, że wszystko będzie jak przedtem.
Przedtem? Co ma pan na myśli?
Przed zmianą.
E, o jakiej zmianie pan mówi?
Jill, co się z tobą dzieje? Dobrze wiesz, o jaką zmianę chodzi.
To dziwne. Ja nie zauważyłam żadnej zmiany.
Nie rozumiem.
Pani Herrick.
Czy możemy już iść, kochanie? Chyba że jest jakiś powód, dla którego mój mąż powinien tu jeszcze zostać.
Zastanawiałam się, czy nie mogłabym do ciebie nadal mówić Lester, jeśli ci to nie przeszkadza.
Nie przeszkadza. Mów jak chcesz, bylebyś tylko była szczęśliwa. Odpychające? To określenie wartościujące. Nie zawiera żadnych obiektywnych informacji.
Nie rozumiesz. Ja chcę, żeby Gus tu był.
Dobra, go.
Dobra, bądź poważny.
Będę się cieszył, gdy dorośnie na tyle, że będzie można go przekazać rządowi.
Podjęłam decyzję.
Wciąż jesteś sklasyfikowana jako prawidłowa. Seksualnie.
Myślę, że nie miałabym problemów ze znalezieniem kogoś, kto lubi dzieci. Tego?
Nie, jeszcze raz.
Uważaj na mojego tygryska.
Dlaczego mówisz za tygrys? Przecież to pluszowa zabawka. Przyjdź kiedyś do laboratorium gaz. Przyjdź kiedyś do fabryki gaz.
Eda.
Lester, błagam! Czy coś?
Ty powiedz.
Okej, może być, tak? Dobra. To jedziemy dalej. Jeszcze raz.
Będę z wami mieszkał.
Mogę ciociu Jill?
Mogę go...
Jeszcze raz, no.
Twój mąż zbudował w swoim laboratorium zjazd dla wydr. <laughs> Nie mogę.
Powtórz tego laboratorium jeszcze raz. Dobra.
No, Herik, chodźmy.
Hello, witam aktorów. Nie, chrupek podczas, kurde, na planie.
No, już za późno.
Jak na przykład taki mózg wypływać na ulicy, jak tak na motorem się zawija albo coś takiego.
Ja, świetne.
A zaraz będziemy mieli taki film zrobić, nie?
Nic, udawaj, że rozmawiasz.
Rozmawiam. Zauważyła to.
Hej.
Ujęcie pięćset dwadzieścia cztery.
Go.
Jego żona zauważyła to, gdy tylko go zobaczyła. I wiesz, co to?
Wiem. Pozostałych zatrzymaliśmy na statkach. Usmażyliśmy. Przestworzy.
W porządku.
Nieźle wam poszło, tylko że nie było cinema.
No idziemy. <laughs> Nagrywasz?
No tak. Stop, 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 jeszcze raz. Cinema nie było.
Jill to dyrektor zezwoleń Douglas.
Traktowaliśmy ich miotaczami.
Jeszcze raz te miotacze, bo nie nagrało się.
Dobrze wiesz, o jaką zmianę nam chodzi. Do cholery.
Bo ja nie wiedziałam, gdzie się, nie wiedziałam, gdzie się mam spojrzeć.
Tu.
Na niego, do
Albo
Jezu, to była masakra.
tyłu.
Ja w ogóle nie wiedziałam, do kogo mówię.
tutaj może by on siedział.
Pryszy.
Alfreda!
To najpierw ja.
Kuźwa, się... Kręgosłup mi się połamie. Słucham cię, da. <laughs> Kurczę dalej, kurczę.
Szybko. Ty się prowadzisz krążownik naziemny.
Ej, no dobra, czytaj.
Możemy zorganizować to tak, żeby nie musiałaś, żebyś spierdoliłam, ładnie mówiąc.
No.
Koniec!
Dobra, Edytka?
Przystanki będą, nie?
Jak to krążownik, nie?
Z za każdym zdaniem przystanki.
No koniec.
No.
Chyba nic nie ominęłam, bo tam cały czas ty nawijasz.
Aha. Oj. Jeszcze tylko jedna romantyczna scena.
No dobrze, jeszcze wiesz.
Tak!
Nie.
Jakie rzuty światła minął?
No kto ma pierwszeństwo? Ja mam pierwszeństwo.
To nam koleś nagra.
To ostatnie?
Ta.
Nie no, niech będzie!
Musi być.
To musi być szczęśliwe zakończenie, nie?
W co uwierzyć? Dobra, następne będzie. Może lody i jabłecznik na deser. Powtórzysz z tym jabłecznikiem? Może lody i jabłecznik na deser. Za trudny jest ten jabłecznik. <laughs> Aha.
Niech Bóg broni. Zostań tutaj, kochanie, ze mną, we, we dwoje.
Niech Bóg broni. Zostań tutaj ze mną, kochanie.
We, we dwoje.
We, we dwoje.
Tak, we dwoje. Ziemia to cudowna planeta.
Tak, we dwoje. Ziemia to cudowna planeta.
Jest wilgotność i mnóstwo życia.
Jest, jest wilgotność i mnóstwo życia.
Tak jak trzeba.
Tak jak trzeba.
Wszystko, czego chcesz, Lester. Wiesz, że nasza kuchenka jest ustawiona na maksymalną ilość wyrobów. Że nie możesz się doczekać momentu, kiedy porcje dożylne staną się powszechnie...
Dostępne! <laughs> To co? Prykamy jeszcze na dwór i wszystko mamy.
Ty chyba zwariowałeś. Takie zimno?
Jest! Nie jest zimno.
Nie.
To jest najważniejsza scena w filmie. Już na nią tyle czekam. <laughs> Czekam i co?
Nie, idź do pracy. No badań, tak nad toksynami.
Do pracy? Jestem zmęczony.
Leń śmierdzący.
<laughs>
Zastanawiałam się, czy nie mogłabym mówić do ciebie, Lester, nadal, jeśli ci to nie przeszkadza.
Dobra.